Bitwa e, krzyżacka, tysiąc czterysta dziesiąty rok, średniowiecze, mamy Zamek Polski. Ale jakież jest ich zdziwienie, gdy widzą przeciwnika gotowego do odparcia tego ataku. Opuszcza zamek i goni krzyżaków. Wyciąga swój miecz, ciach, ciach, krzyżacy położeni. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zestaw Zamek Królewski. E, zestaw numer katalogowy siedemdziesiąt czterysta cztery, ale czemu postanowiłem zrobić ten, to, tą recenzję? Jest to jeden z pierwszych moich zestawów w ogóle, jakich dostałem w życiu. Nie znalazłem do niego zdjęcia, ale macie teraz, właśnie wrzucam Wam na ekran e, zdjęcie też z innego zamku, który był totalnie moim pierwszym zamkiem i też e, mam go w swojej kolekcji, ale nie wiem, czy uda mi się odbudować. I ogólnie ta cała seria Lego Castle, e, miałem ją całą, e, to, to, było, to była jedyna seria w mojej kolekcji, którą miałem całą skompletowaną i tyle się ją bawiłem, że nawet brałem ją do przedszkola. Tam pogubiłem trochę ludzików, ale udało mi się odzyskać coś z tego. Na przykład tą linę wciągnąłem odkurzaczem, takie story time. No i, i te, ten zestaw dużo, dużo przeżył, ale jest tutaj ze mną i cieszę się, że mam go w swojej kolekcji. Zapraszam do recenzji, bo na pewno będzie ciekawie. Rok dwa tysiące trzynasty, przełom dla Lego. Takie zamki wtedy e, budował, budowali nasi konstruktorzy. Naprawdę jest to świetne. Więcej rzeczy do, dowiecie się w dalszej części recenzji, ale jeszcze omówmy takie szczegółowe informacje. dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć elementów. Z czym Wam się to kojarzy? Oczywiście dobrze wiecie. dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, Chrzest Polski. I być może wtedy właśnie takie, takie zamki powstawały. Właśnie czasy Mieszka Pierwszego. No i dobra, przejdźmy sobie do kartonu. E, on też jest bardzo, bardzo ładny. E, widzimy całą naszą konstrukcję. Nie jest tutaj nic przekombinowane. E, właśnie bardzo, bardzo fajny karton. Dobra, przejdźmy sobie na tył.
I widzimy informację, że zamek jest modułowy. Co to oznacza? Że możemy zmieniać jego pozycję. Możemy te mury przeczepiać jak, jak nam się żywnie podoba. No i jest to taki zwykły zamek z dziedzińcem, ale jeżeli chcemy, no to możemy zrobić mury obronne i dopiero ten dziedziniec za tymi murami obronnymi umieścić. E, bardzo fajnie, że taka opcja jest, no bo zaraz Wam to pokażę. Po prostu te wszystkie moduły są odczepiane na te bolce. Także to fajnie, fajnie się to prezentuje i fajnie, że taka, taka rzecz została dodana. Dużo elementów bawialnych, dużo takich skrytek, wszystko dowiecie się w dalszej części recenzji. Ja teraz zmieniam kadr, no i widzimy się już przy, całym, przy samym zamku. Zamek od przodu wygląda cudownie. E, ogólnie jest utrzymany w kolorystyce jasno-szarej, ale gdzieniegdzie przedzierają nam się elementy w kolorze e, niebieskim, również brązowym oraz złotym. Bardzo fajnie jest to utrzymane. E, no i co jeszcze ja tutaj mogę powiedzieć? W zamku znajdziemy siedem minifigurek, siedem bardzo, bardzo fajnych minifigurek. Podoba mi się równowaga, która jest tutaj utrzymana, czyli trzy figurki po stronie złej, cztery po stronie dobrej, ale wiadomo, król y, raczej nie, nie walczy, tylko siedzi tam sobie e, w zamku. No i co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Mamy trzech właśnie rycerzy ze Smoczej Armii, trzech rycerzy z Armii Królewskiej. No i taka jest opowieść ze strony Duńczyków. A jaka jest moja opowieść? Moja opowieść jest następująca. Bitwa e, krzyżacka. tysiąc czterysta dziesiąty rok, średniowiecze. Mamy zamek polski, na który nacierają wojska krzyżackie. E, mamy tutaj taran, taki pojazd właśnie naszych krzyżaków. E, on jest w ogóle bardzo fajnie zrobiony. Mamy ten taki taran po jednej stronie, a po drugiej stronie mamy katapultę. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Ale nasza e, dobra strona też nie jest wcale zła. E, mają konia e, bardzo fajnie uzbrojonego w takim, w takim złotym e, hełmie jakby na konia. E, co jeszcze dalej? Oni są bardzo fajnie uzbrojeni pod takim względem, że oni mają łuki e, oraz kusze i oni mogą po prostu ładować w tych krzyżaków e, z daleka, a oni dopiero muszą dojść do tego zamku, no i wtedy mogą dopiero nacierać. E, ogólnie zamek posiada dziedziniec, bardzo, bardzo fajny dziedziniec. Co tam znajdziemy, zaraz się przekonacie, zaraz Wam to wszystko pokażę. E, no i jeszcze, jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na te tarcze, bo w tym zestawie dostajemy ich masa. E, tutaj mamy dwie tarcze po stronie dobrej, możemy je sobie łatwo wyczepić i na przykład dać ją w rękę tutaj e, temu rycerzowi i on może nacierać na krzyżaków. E, również mamy tutaj chorągiew Po stronie złej. Mamy tutaj kolejną tarczę po stronie złej, no i jeszcze tutaj kolejną tarczę po stronie złej. E, fajnie, że, te, że tych tarczy dużo dostajemy. Jeszcze tutaj zwróciłem uwagę na jedną taką większą. Przejdźmy do pierwszych funkcji bawialnych tego zestawu. Pierwszych, ale nie byle jakich, wydaje mi się, że takich najważniejszych. Nasz zwiadowca na zamku zobaczył krzyżaków nacierających na polski zamek. Co robi nasz zwiadowca? Wskakuje tutaj na tą wieżę, opuszcza, uwaga, kratę. Zobaczcie, jak to fajnie e, działa. Możemy sobie zwiąć, winąć tą kratę. A teraz kolejną rzeczą, którą musi zrobić, jest opuszczenie mostu zwodzonego. Jak to robi? Mamy tutaj kolejne pokrętło i po prostu w taki oto sposób podciąga ten most zwodzony. On dochodzi do końca i to jest bardzo fajne, że nie zatrzymuje się tam gdzieś na jakimś momencie. I mamy w tym momencie obronę naszego zamku. No i w tym momencie nasz taran nie ma opcji, żeby się tutaj przedostał. Także to jest bardzo fajne. No i przejdźmy już na ten dziedziniec. Nasz zamek jest przygotowany do obrony. No i mamy jeszcze chwilę, więc zajrzyjmy do środka. W tym momencie wyłoniła nam się trzecia wieża, której na samym początku nie było widać, ponieważ zasłoniła nam to e, ta wieża główna. No i dobra, wydaje mi się, że jest to taka najważniejsza wieża, ponieważ mamy tutaj e, strefę dla naszego króla, a dokładnie jego tron. E, również mamy tutaj taką butelkę z jakimś trunkiem najprawdopodobniej oraz jeszcze Wam pokażę, e, mamy tutaj obok kielich. No i co dalej jeszcze mamy? W tej wieży na samym, na samej górze mamy taki mm, płomień oraz tutaj kryje się taki bardzo, bardzo fajny skarbiec. No i powiem Wam, co tutaj się znajduje. Możemy go otworzyć po prostu pochylając te drzwi, ale mamy tutaj również taki oto klucz, dzięki któremu możemy e, otworzyć te drzwi za pomocą tego klucza. W taki sposób możemy je uchylić i pokazuje nam się taka oto skrzynia. Na samym dole mamy jeszcze wyjście z zamku i teraz Wam to pokażę. Również mamy takie bardzo, bardzo fajne drzwi. To są elementy, na które bardzo warto zwrócić uwagę. Mamy te drzwi do zamku. Otwieramy je i to jest takie tylne wejście ewakuacyjne dla naszego króla. Po prawej stronie naszego zamku mamy również kolejny pokój i jest tutaj taki stolik dla naszych rycerzy. Tutaj mogą sobie stanąć, zjeść coś. Niestety nie dostajemy nic do jedzenia w tym zestawie, no ale jeżeli ktoś ma na przykład, nie wiem, czy jakieś banana, czy jakieś mięso, no to może sobie na tym stole coś takiego położyć. Podobają mi się te flagi naszego królestwa. One są zrobione z bardzo fajnego materiału, takiego giętkiego. E, kozacko to wygląda i dostajemy te flagi w trzech sztukach. Jedna jest tutaj, druga jest tutaj i jeszcze trzecia jest tam z przodu. E, wydaje mi się, że tutaj od tyłu można było zakryć ten mechanizm. E, na przykład tutaj mogliś, mogliśmy, moglibyśmy to po prostu obudować. Sami możemy coś takiego zrobić, ale e, gdyby ten mechanizm nam się coś tam popsuł, gdyby nam jakiś klocek odpadł, e, no to w tym momencie możemy szybko to naprawić bez rozkładania całości. Także po części jest to dobre, e, po drugiej części nie. To zależy, jak to e, woli. Dobra, zobaczmy jeszcze, obróćmy ten zestaw, ponieważ mamy jeszcze jedno zagospodarowane pomieszczenie i znajduje się ono w trzeciej wieży. Trzecia wieża, wieża strzelca z kuszą. No i mamy tutaj właśnie e, jedną kuszę, drugą on trzyma sobie w łapce. Dalej mamy tutaj jakąś baryłkę. No i mamy również więzienie. Więzienie, do którego możemy wsadzić nieprzyjaciela, na przykład taką oto postać, zabrać jej broń, otworzyć ten łańcuch i wsadzić ją po prostu do więzienia. Bardzo fajna funkcja, bo takie więzienie często się pojawia w jakichś zestawach, ale to jest przemyślane. Mamy tutaj takie zamknięcie, dlatego od drugiej strony nie ma szans, żeby ten, ten nieprzyjaciel to otworzył. Wydaje mi się, że te pomieszczenia mogłyby być lepiej zagospodarowane, no bo mamy tutaj zaledwie jedną rzecz na każde pomieszczenie. Jeszcze warto zwrócić uwagę na te ruchome schody. E, możemy je tutaj z tej strony odczepić, no i przeczepić ją na drugą stronę. To jest fajna funkcja. A teraz pokażę Wam bardzo, bardzo fajną funkcję bawialną, kolejną w tym zestawie. I to jest funkcja bawialna, którą najbardziej się bawiłem. Mianowicie nasi rycerze dowiedzieli się, że mamy tajne przejście i próbują sforsować tą część muru. No i co? Udaje im się wepchnąć to do środka. To jest oczywiście taki specjalny element bawialny zrobiony. Ale jakież jest ich zdziwienie, gdy widzą przeciwnika gotowego do odparcia tego ataku. A teraz przejdźmy do oblężenia naszego zamku. Na początku nie pokazałem Wam e, użycia tej katapulty, no i już to, Wam to nadrabiam. Poprzez energiczne pociągn- pociągnięcie tej głowy e, od naszego pojazdu możemy wyrzucić e, pocisk. Ale spokojnie, nie jest to jeden pocisk, ponieważ jeszcze w naszym pojeździe mamy dwie sztuki tego pocisku. No i ponownie możemy go użyć.
No i w, te, w ten sposób forsować na nasz zamek. Ale Polacy również nie są dłużni, ponieważ e, mamy tutaj jednego łucznika, który też obsługuje taką katapultę. Już Wam pokazuję, jak to działa. Mamy taki element, na który wkładamy jeden z tych, e, jeden z tych pocisków. No i już Wam to pokazuję, jak to działa. Mamy taki elastyczny element. E, z tym jeszcze, z takim wykorzystaniem tego elementu się nie spotkałem. E, możemy to popchnąć, zaraz już wam, już wam to pokazuję, jak to działa. Wkładamy sobie pocisk do naszej katapulty, pociągamy i w taki sposób e, ten, tą katapultę możemy uruchomić. No i ten pocisk leci naprawdę, naprawdę daleko. Zdesperowani krzyżacy wystrzelili już wszystkie swoje pociski, e, no i jeszcze próbują sforsować tą bramę taranem. Niestety im się to nie udaje, a nasi łucznicy nie są dłużni, odbijają te wszystkie strzały, e, no i próbują e, powstrzymać przeciwnika. No i dobra, nasi e, przeciwnicy już się cofają, cofają, ale co się dzieje dalej? Polskie wojska tym razem nacierają na krzyżaków, opuszczają most zwodzony, op- wciągają kratę i zaczyna się kontratak. Nasz rycerz wyjeżdża na swoim rumaku z dziedzińca, opuszcza zamek i goni krzyżaków. Pokazuję Wam, jak to wygląda. Wyciąga swój miecz, ciach, ciach, krzyżacy położeni. I po raz kolejny udało się odeprzeć atak. Sami widzicie, ile historii dzięki temu zestawowi można stworzyć. Zestaw jest naprawdę kompletny. E, jedynym takim minusem, który tutaj zauważyłem, no te pomieszczenia mogłyby być trochę bardziej wyposażone, chociaż to może, można zrobić na własną rękę. E... Zobaczcie, jak pięknie wygląda ten zbiór wszystkich minifigurek z tego zestawu. Jest ich aż siedem, no i tak jak już wspominałem, cztery po stronie dobrej, no i trzy po stronie złej. E, tak jak już mówiłem, podoba mi się ta równowaga, ponieważ trzech rycerzy mamy po stronie dobrej, no i trzech po stronie złej. I dobra, przejdźmy do omówienia figurek. E, po stronie dobrej każda jest inna, każdy ma inny tors. E, mamy chromowane elementy na torsie, to jest bardzo fajne. Szkoda, że nóżki bez nadruku, ale i tak ta figurka bardzo mi się podoba. E, fajny element kuszy, no i e, minka też jest ok. Szkoda, że nie ma dwóch wyrazów twarzy. Kolejna figurka to łucznik. Bardzo, bardzo fajny, bardzo fajna figurka. Ma z tyłu kołczan, ma również wyposażenie w postaci łuku, fajny chromowany hełm, naprawdę figurka mega kompletna. Również torsik, fajny nadruk, z tyłu też się coś znalazło, no i ponownie nóżki bez nadruku. No i wydaje mi się, Że najlepsza figurka w tym zestawie, czyli bez wątpienia jest to król. Świetna korona w kolorze złotym, świetny miecz, wydaje mi się, że unikatowy element, przynajmniej mam taki jeden w swojej kolekcji. Dalej mamy świetny tors, on jest naprawdę szczegółowo nadrukowany. Mamy tutaj e, jakąś koronę tutaj na środku, naprawdę jest on perfekcyjny e, i świetnie to wygląda. Nóżki też są e, lekko zadrukowane. No i ostatnią minifigurką ze strony dobrej jest rycerz na koniu. Również bardzo fajna, e, fajna figurka wyposażona w tą długą tarczę. Ona jest naprawdę kozacka. E, dalej konik świetnie wygląda. E, no i również figurka nadrukowana e, z każdej strony. Chodzi mi tutaj o spodnie oraz o tors. E, również mamy taką zbroję, to też jest fajny element, miecz e, oraz bardzo fajny hełm. Po stronie złej mamy trzech rycerzy, ale nie będziemy ich każdego z osobna omawiać, ponieważ oni są bardzo, bardzo podobni do siebie. E, różnią się jedynie hełmami, no i ten jeszcze ma tarczę. E, ale jeszcze zanim przejdziemy do podsumowania, to zobaczcie ten zamek z perspektywy atakującego krzyżaka. Z jednej strony wygląda groźnie, ale z drugiej epicko. No i teraz jak patrzę na ten zamek, super, super, super. Ja lubię używać tych trzech słów, no ale na taki, na taki zamek jest naprawdę cudowny. No szkoda, że ta seria LEGO Castle została wycofana. No i wydaje mi się, że jeszcze warto wspomnieć, że dostajemy dwadzieścia dwie cegiełki w kolorze ciemnobeżowym oraz szesnaście w ciemnoszarym, także nawet dla takich fanów cegiełek jak ja ten zestaw się może przydać. Naprawdę zestaw kozacki, siedem minifigurek to tylko potwierdza wielkość tego zestawu. E, zapomniałem jeszcze wspomnieć o tej drabinie, którą też możemy otrzymać w tym zestawie. Naprawdę nie mam pytań co do tego zestawu, jest po prostu kompletny. Jestem sto procent pewien, że set Wam się spodobał, ale mam nadzieję, że recenzja również. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, jeżeli jesteś nowy, to zostaw to i szybko to nadrób. Łapka w górę mile widziana. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!